Kłania się Lech Alex Bajan z gór w tej chwili, z Shenandoah Mountains. Pozdrawiam wszystkich nierobów, pasożytów społecznych z Kraśnika, takich jak Smentek, Marchewa, Winek, Lonek Tajcheber i tam innych. No, weź ta się do roboty. Tutaj macie przed sobą naprawdę bardzo dobre ekonomicznie hamburgera. W amerykańskiej restauracji się nazywa z Teksasu Longhorn Steakhouse, ale widzę, przygotowali. No widzisz, no będę musiał, zrobili na, no, a widziałem, przegrzał. No, sałatka jest korzystna, ale ta, człowieku, bartenderka to coś niesamowitego, piękność. Ja nawet w ogóle zaprosiłem jej na wakacje nad morze, na Atlantyk z nią, bo ona ma siostrę nad Atlantykiem, ona ma siostrę. No. I ta restauracja, koncept to jest z Teksasu. To wszystko jest siodła na ścianach, kapelusze, buty kowbojskie, no i ale można sobie zamówić zupkę za 6 dolarów. No, na przykład ta cebula po francusku, zupka, nie? Na kości. Tu masz same, widzisz, dookoła same zdjęcia, jak oni powstali. No i to jest, właścicielem jest ta firma Darden Group, a oni zatrudniają we wszystkich sieciach 152 tysiące pracowników mają. Czyli tak, restauracja, sieć, nie? To oni mają te pieniądze z Nowego Jorku i zatrudniają. 152 tysiące pracowników mają. I zobacz, tu gwiazda i buty powystawiane, takie jak ja mam. Ta sama firma i gwiazda, to jest z Teksasu. I Longhorn. Longhorn to znaczy długie rogi, nie? A długie rogi jak się pojawiły w Ameryce, bo to bydło sprowadzone przez Hiszpanów, które w środku Hiszpanii, tam gdzie jest sucho, gorąco, co jest 40 stopni Celsjusza, i te krowy tam będą sobie, wiesz, mają się dobrze. No bo takie Holsteiny, Herefordy, nie, te holenderskie, to by w Teksasie, w Arizonie, tam jak jest ta pustynia, Kalifornia, nie, tam nic nie ma, nie, to by one nie przetrwały. A co ciekawego, tutaj jest kelnerek taki, mi się podoba. No już mi powiedział, że już ma, a po polsku mogę powiedzieć, że on ma swojego po polsku partnera. On ma ile? 23 lata. Włosy ma takie wykolorowane i już tam opowiada, co tam jego ten Jak się mówi po polsku? No, ten jego boyfriend, nie przyjaciół. Ten przyjaciel. No. A po co się chwali?
Chłopak.
No, chłopak jego. To po co on się chwali? Nie? Mógłby sobie robić. A on celowo to robi. No, że on jest ważny teraz. No i o tu se siedzę, odpoczywam. Nikt mi tu nie przeszkadza. Jedynie adoruje mi ta piękna, ale ta bartenderka, ona, kurde, zarobi. Ona obsługa kilka stolików i tego, i o 5 sobie idzie do domu. No. No. Zdyscyplinowana, fokus ma, bardzo bystra, ma duży iloraz inteligencji emocjonalnej i nie jest, jest szczupła, wysoka i mądra, a nie tak jak te inne. Nie, te co nadwagę, no. A ta, co przyniosła mi ja, to piękną figurę, też bardzo ładna. No, ale patrzę tak, mamy wódki. Pierwsza jest najdroższa Grey Goose francuska. Dobra, potem masz Ketel One. Ketel One to jest chyba z Holandii, mi się wydaje. Dobra, już Stoliczna nie ma, rosyjskiej. Potem masz Absolut. Potem masz z Teksasu Tito wodka, którą bardzo reklamują. Ale polskiej nie ma. Belweder, Chopin. Wyborowa kiedyś była, mówili wszyscy bartenderzy dawno temu, że Wyborowa po cenie była najlepszą wódką. Wyborowa. A tu masz potem o, giny masz na dole, Beefeater, Bombay Sapphire to droga, Hendrick's, no, a Kettle, czekaj, Ketel One, Ketel One? Ketel One, czekaj, gdzie, jakie to były? Aha, Ketel One to jest chyba holenderska. A co, Holandia się zna na wódce, nie? To też, czemu oni tak weszli i ta Ketel One taka droga jest? Reklama wszystko, tak jak te, wiesz, te miody Manuka z tego. Potem przechodzimy dalej. Nie mają, jak przyzwyczaiłem się do luksusu, koniaczki drogie, nie mają nic, bo tu nikt by nie kupił za 45 dolarów. To mają typowe amerykańskie whisky, Jack Daniels, Maker's Mark, Jim Beam, Knob, tam jakieś tego. O, a Jameson to jest whisky z Irlandii, ale popularne, popularne. Potem masz kanadyjską whisky, Cutty Sark, a potem masz skocze, czerwona tata, co na tym filmie Legia Cudzoziemska, jak rozpętałem drugą wojnę światową. Pamiętasz ten film, jak oni byli tam na pustyni, to ten jakiś tam oficer, a te Legii Cudzoziemskiej skrzynkami on to zamawiał, te Johnnie Walker, to jest taka bardzo popularna, no, no, no.
No tak.
No, a ten mu załatwił. On wygrał w karty wygrał w te, w numerki wygrał te. Araby go ścigały potem, no.
A Smentek z Kraśnika obegrał jakiegoś tam księcia arabskiego, no. To też tam ochrona do niego leciała. W którym to roku? W 81., w stanie wojennym. Hotel był otwarty. I ten obegrał tego w hotelu Kasprowy w Zakopanem. No. Kurde, aferę międzynarodową robił, bo to był jakiś tam książę i jeszcze dyplomata. No. No dobra, widzisz, nagadałem, pokazałem wszystko. Film weślę linka do YouTube'a. Przynajmniej se zobaczysz. No, ale mało ludzi teraz, bo teraz godzina, która?
To którym zobaczę.
15:25. No, ale tu człowieku, ładnie zrobione, w stylu chalet, takiego chalet, takie obiby są jak, wiesz, w górach, nie? To oni wydali kasę. No, wybudować tę restaurację 10 milionów. 40 milionów złotych. No, no, a co? A bażant...
A to pierwszy raz jest w tej restauracji, czy nie?
Co? Że co?
No to pierwszy raz jest w tej restauracji.
A nie, nie, to ja tu znam to miejsce, no, znam. Pierwszy. Bażant to wszędzie był. O. A tego ptaka bażanta to chyba polska magnaci, szlachta sprowadziła. Ten bażant to z Azji jest. No? A?
No nie wiem, czy występował. No tak nawet kiedyś to było dużo bażantów.
Nie było, bo polska szlachta, magnaci sprowadzili z Azji jako dekoracyjne. No i mieli te bażanty, do tej pory są w Wilanowie. No oni mają tam, w zimie to ich wkładają do tej palmiarni. No, bo one delikatne.
No ale dobra, ale przecież występują naturalnie w lasach i tak dalej.
Dzikie w Polsce? Ale potem one przyzwyczaiły się, bo to 500 lat, no.
No ja.
Co ty myślisz? Mieszanki. Bo to są, bażanty to są ptaki kurowate. Kurowate są, no. No. A może u was trzeba bażanty mieć, na hodowlę założyć w Pabianicach i mama będzie, no, wymyśla, no.
On pięknie wymyśla po prostu.
A ciekawe ile kosztuje jedno jajko bażanta, żeby kupić tą maszynkę i wyhodować.
Wymyśla kolejna Nie wiem w ogóle, czy jest w ogóle dostępny jajko.
A strusia, o, mam lepszy pomysł.
To, kto kupi to jajko od bażanta, to bażanta.
Mam lepszy pomysł, bo to ja mam lepszy pomysł.
Jajko.
Zamówię dla twojej mamy strusia. Strusie młode. O. I on, o człowieku, to one ci chyba opony w samochodzie przebiją.
Boże, chyba wariuje.
One są takie wredne, no. No.
Ale strusie to moje marzenie, że ja kiedyś muszę mieć. Dobra, to uciekaj, no działaj, a potem porozmawiamy, no czołem. No.